To cel naszej podróży dzisiejszy. Zostało nam jeszcze 40 kilometrów. A wygląda na to, że jesteśmy na miejscu. Namib Outpost. No spora ta posiadłość jest, bo tak wjeżdżaliśmy, ja mówię, oho, ho, jesteśmy na miejscu, a gówno, wcale nie jesteśmy na miejscu. Jedziemy, jedziemy. A tutaj
Nawet nie widać.
Nawet na siebie tego nie widać.
nawet nie widać żadnych zabudow. Zbyt wielu drzewek tu nie ma, no już jak jest drzewko, to pod drzewkiem oryksy. No dobra, chyba jesteśmy, ale czad.
Po 8 kilometrach dojechaliśmy w końcu do domu.
Dokładnie, od bramy było ile kilometrów?
8.
8.
8 kilometrów od bramy. Zerkniemy, jak wygląda lobby. Ale ładnie. Taram, taram. Najpierw lunch, a potem zobaczymy dopiero nasz domek, bo lunch się zaraz kończy, więc tak mamy farta, że udało nam się dojechać, bo jestem mega głodna.
Yes, that one is the animal pool and this one is the human pool.
Ach. O, ale czad.
Yay!
Tutaj spędzimy całe popołudnie, bo jesteśmy trochę podmęczeni, a jutro wstajemy bardzo, bardzo rano, bo musimy 5:30 stąd wyjechać na pustynię.
Mogę polecieć
Ale też ten balon.
Ale tu nie ma helikoptera. Kochanie, ale nie ma helikoptera.
ale balonem nie polecę. Ale balonem nie polecę.
Mają balon, lecisz balonem.
Polecisz.
Nie, nie polecę.
Polecisz balonem.
Nie, nie polecę balonem.
Polecisz balonem, Stefa. Owszem, polecisz balonem.
Owszem, polecisz balonem.
Ale balonek nie ma motorka, nie polecę balonem.
I dobrze, no to dobrze, bo nigdzie nie odleci daleko w tej sytuacji, no.
Jest motorek, to ja mogę robić brum brum cały czas, <laughs> jeżeli to cię uspokoi.
No ale on, nie.
Stefa, chodź, no ja tak
Nie.
Stefa.
marzyłam, no.
No to pojedźcie, będzie taniej.
Ale nie, wszyscy, cała
W życiu nie leciałam.
Będzie taniej.
rodzina.
Kochanie, no już, jaka ty nagle oszczędna jesteś.
Cała rodzina.
Bejbusiu, naprawdę, jak ty mi teraz
<laughs>
Stefa, cała rodzina, cała rodzina, naprawdę.
zaimponowałaś. Nie, lecimy razem.
Nie, cała rodzina.
Stefa, jak ma się coś stać, to lepiej, żebyśmy byli wszyscy razem, no.
Też o tym myślałam już, ale <laughs> jednak wolę zostać w lodżu.
Wstaniemy sobie o 4 rano, nie, o 3:30, bo musimy tam być 4:30 i lecimy balonem.
Jej. Kuku.
Nie, nie kuku, lecisz balonem.
Stefa, to jest przeżycie takie w ogóle kosmos jakiś.
To jest przeżycie, wiesz, jak będzie pięknie nad pustynią o wschodzie słońca przelecieć się balonem?
No.
Nagrasz mi film.
Jak Stefcia, to jest pyszny, prawda? Zamówiliśmy tuna, tosty, a Piotrek krapa z jakąś antylopą i sałata.
Mhm.
Pyszna to była.
Ale szczerze wam powiem, że mój paluszek, który już było dużo lepiej z nim ostatnie 3 dni tak naprawdę, jak byliśmy w Swakopmund jeszcze z grupą, to teraz tutaj przy tej temperaturze znowu zaczyna pulsować i cholernie boleć. I najpierw długo jechaliśmy tutaj, jak wjechaliśmy do lodżu, a teraz po prostu idę i idę, a jestem przy domku 3, a my mamy domek 11, więc chwilę mi to zajmie. Aczkolwiek teraz jestem przy domku 8 i chyba udaru dostanę po prostu, zanim tam dojdę.
Uciekliście mi. Ale to jest super. My mamy większy domek, dlatego że jesteśmy ze Stefką. Więc wzięliśmy family, żeby były dwie sypialnie, chociaż i tak cicho wam powiem, cały czas śpi z nami. I jak jest?
Tak? No, zobaczysz zaraz.
<laughs> Już mi się podoba. No dobra. Zobaczmy. No to pokaż. Zapraszamy w nasze skromne progi. Piękne sklepienie. No to jest absolutnie przepięknie, fantastyczne. Gdzie jest twój pokój?
No właśnie, to jest mój, a to jest wasz.
To znaczy chyba...
No, tata wybrał ten. Ja też byłam zdziwiona. Nawet się z nim kłóciłam, że ja wolę ten, no ale słuchaj, tak wybrał twój mąż, tak będzie.
Słuchajcie, ja mogę spać osobno, bo ja mam ten chory palec, więc nie chcę, żeby się...
<laughs> A, to ty tutaj, ty tutaj.
Więc ja będę już, powiedzmy sobie szczerze, słuchajcie, ja śpię tutaj, bo jestem najbardziej poszkodowana na tym wyjeździe, a wy śpicie z tatusiem tam.
No jak?
No już, postanowione, złaź z mojego łóżka. <laughs> Ale ta sypialnia też jest piękna, tylko po prostu ma mniejsze to okno, bo ona jest super z tymi kanapami w oknie.
No.
Jest tak fajnie, że zostajemy tutaj 2 dni, a nie tylko jedną noc.
I patrz, bo tutaj są lampki do czytania.
Bo gdybyśmy byli tutaj jedną noc, to bym się zapłakała.
No ja też.
Poproszę. A i tak jak myślałam, jedziemy sami. No przed chwilą jeszcze przyjechali jacyś państwo, ale nie wyrobią się najwyraźniej na zachód słońca. To każdy ma swój rząd.
Tak.
Dobrze. Almost ready. Córeczko, a ty nie miałaś jeszcze jednej spinki, żeby wpiąć we włoski? Co? To nie są spinki, to spiny jakieś. Ależ tu jest super. To jest tak wściekle gorąco, bo nie chcę przeklinać i powiedzieć, jak naprawdę tutaj jest gorąco. Bo nawet to słowo na K by nie określało tego, jak tu jest gorąco. Springboki. Ale tutaj nie ma zbyt wielu zwierząt. No z uwagi na te warunki. Mają trochę oryksów, springboki, hieny, których dawno nie widzieli. Są lisy pustynne. A i nasz przewodnik właśnie nam powiedział, że te Springbok są maskotką i są w nazwie South Afrykańskiej, południowoafrykańskiej drużyny narodowej rugby. Ale tak moja córka jest niesamowita. Już sobie od naszego guide'a załatwiła lornetkę.
No lepiej widzę.
A tutaj jest krzaczek śmierdzielek,
Edible.
Ile było?
Edible by the springbok and oryx.
który jak jest trochę bardziej wilgotno, to tak śmierdzi, jakby szambo wybuchło.
Oryx, because their leaves are very smooth.
I nazywają go Smelly Bush.
Ah, Yeah, it's also edible. And giraffe.
Oryx.
They also use it.
Tu sobie szakalisko pięknie.
<laughs> But the other one, the one on the hill was way larger, I think.
Zatrzymaliśmy się na winko i na iced tea. A i Piotrek jak wysiadał, to mówi, o, coś tutaj uciekło do tej dziurki. To jakiś krab? A Given, nasz przewodnik, nie, tutaj mieszkają pająki. Więc <laughs> podejrzewamy, że Stefka <laughs> będzie tutaj swoje iced tea piła, bo ona nie wysiądzie po prostu. Wysiądź, kotek, no on się schowa, on się bardziej boi od ciebie.
Po pierwsze, to nie ma się czego bać.
Wysiadaj z tego samochodu.
Po drugie, ten pająk, jeżeli jest, to jest ogromny, więc go zobaczysz. To nie jest tak, że go nie zobaczysz. To jest wielki pająk.
Tak.
No jeżeli mieszka w takiej dziupli, no to jest jakieś gigantyczne pajączysko, to zdążysz uciec, pewnie jest prawie wielkości Lulu.
To są bardzo wygodne siedzenia.
Chodź, Stefcia, no przecież te pajączki muszą cię trochę poganiać.
Cóż, one już po zachodzie słońca
Bardzo wygodne.
One po zachodzie słońca to wychodzą z tych norek i szukają takich chudych muszek.
wychodzą.
Chodź. Given chciał wylać po prostu, ale Stefa wymyśliła, że mają iść podlać to drzewko.
Który jest tak dotknięty.
Jutro będzie po prostu w pełnym rozkwicie.
Zielony.
<laughs> Tomorrow the tree will be green.
To make it easier. Aha. Normally.
Ale powiedzmy sobie szczerze, tak jak my z moją córką potrafimy zrobić bałagan wszędzie, to naprawdę szacun, stara.
Wszędzie. A patrzcie, tutaj taki fun fact. Klima, żeby nie marnować chyba energii, nie wiem.
Jest na klucz.
Jest dosłownie
Okej, czy ja ją wyłączyłam wychodząc?
na kluczyk. Czyli tak trochę nie możemy wyjść z domu. <laughs>
A jest tak gorąco, na pustyni już jest zimno, ale tu jest tak gorąco.
Jest tak gorąco w tym domu, po prostu Jezus.
A bo nie widzieliście chyba, że mamy dzisiaj... Jesteśmy myci, myci.
A maci, maci.
Myci, myci. Dobra, Stefa, spadamy znowu te 2 kilometry do restauracji na kolację.
Nie, no to są też 2 kilometry, ale dzień?
Ale za to mamy taki domek, że się można na golasa opalać.
No, najdalszy.
Bo nas tutaj nikt nie widzi.
Najdalszy, najdalszy.
Nikt.
Nikt.
Nikt. A pomijając nawet opalanie na golasa, to nasz domek jest na tyle daleko, że nasz przewodnik powiedział, że z tego domku będzie dzisiaj w nocy widać drogę mleczną. Oczywiście mój iPhone tego nie ogarnia, ale jest tyle gwiazd na niebie. Ale to jest pięknie. Serio, ta architektura jest tak świetna, bo jest z...
Ale tak jak z daleka, to się tak maskuje, w ogóle nie widać tych domków z daleka.
Oprócz białych, białych zasłon w oknach.
Oprócz białych zasłon, tak.
To tak, idealnie to zrobili. Ale są naturalne, w sensie tu lokalne materiały. I naprawdę to jest tak przepięknie zrobione. Może się jeszcze wykąpiemy, Stefa, po kolacji.
Może cię wrzucę.
<laughs> Może ja ciebie wrzucę. Może jeszcze przed kolacją chcesz się wykąpać?
Ciepła woda. Wyrzuci ciepła woda nagrzana po samym dniu.
Nie, zimna, chłodno.
Mam nadzieję, że mają, wiesz, muszą chłodzić, tak, w Emiratach musi być chłodzony.
Nie, chyba muszą chodzić, bo to by było po prostu jacuzzi by było.
A zaczynamy kolację.
Nie ma brokułu.
Zapiekane ostrygi, a na główne
Tak, butternut, broccoli, basmati rice, yellow petty beans.
dynia z małymi kabaczkami, z brokułami i ryż basmati. Mój mąż. Mięso, mięso, mięso! Co to jest?
Te antylopki.
Ostatnie wakacje razem z tym barbarzyńcą.
Mhm, jeździmy razem. Bez niego.
Serio. Słuchajcie, to jest tak pyszne, że myślałam, że nie będę jadła, a jednak będę jadła. Po prostu...
No właśnie ja tak powiedziałam, że trudno zacząć, ale jak już się zacznie, to.
Łóżko pięknie przygotowane, moskitiera rozpięta. 5 rano. Powoli wstajemy, na zewnątrz jeszcze kompletnie ciemno, ale musimy się zebrać, żeby dotrzeć do Sossusvlei jak najwcześniej, no zanim się zrobi tam 400 stopni. Dojechaliśmy do bramy Parku Narodowego Naukluft i stąd jest jeszcze 60 km do Sossusvlei. Dune 45, wydma 45. Jedna z najpiękniejszych wydm tutaj, a nazywa się tak, dlatego że jest dokładnie 45 km od gate'u pierwszego, od bramy wjazdowej. Stefcia, a tutaj ruch jak na Połoninie Wetlińskiej w majówkach. Wchodzimy na samą górę?
Nie?
Ja już leciutko zasapana, szczerze mówiąc. Piotrek został, no ale jak Stefa chce wejść na szczyt, to co mam nie wejść? Wejdę.
No i w końcu doszłyśmy.
Dałyśmy radę.
Sam koniec. Już chwilę po tym po prostu 100 meter hike odpoczywamy.
Ale słuchajcie, wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że mam tak zmarznięte uszy, że robię sobie takiego pieroga z włosów i
No, zimno jest, chłodno. Tak, idzie tak.
idę cały czas tak po prostu rozcierać.
Ja mówię, mama, dam ci kapelusz. Nie, bo tobie się przeziębią uszy.
Bo się martwię o ciebie. Ale jest bosko, co? No pięknie. Tu jest, wiecie co, tu jest tak pięknie, że ja nie mam nic do powiedzenia. To jest w ogóle mistycznie.
No, magicznie, magicznie.
No i dobra, teraz <laughs> moja mała małpeczka. O, jest jak fajnie w dół. Stefa zdejmuje buty, a ja palec w górze, kieca w górze. <laughs> Ale jest ekstra. Jak się wywalę z tym paluchem. Ale nie można się powstrzymać, żeby nie biec. Ale czad, ale butów się pozbyłyśmy.
No, raczej bez butów.
Jednak jest dużo lepiej bez butów.
Zaczynamy tę przygodę z Big Daddy. Big Daddy ma 300 metrów, tak jak mówiłam.
A tamta miała 80.
Tam miała 80, a my ile razy odpoczywałyśmy?
Z 5?
Stefania, przestań. Nie, ze 2, ze 2, ze 2, 2, 2, 2.
2, 2, 2, 2!
Za to zeszłyśmy na to, zbiegłyśmy po prostu jak rącze antylopy, jak springboki.
W 2 minutki.
I są trzy możliwości podejścia, trzy możliwości, bo po drugiej stronie Big Daddy jest Dead Vlei, czyli Dead Valley, Dolina Śmierci. Można iść tak jak tutaj sporo osób idzie, łagodnie po prostu między wydmami, dojść prosto do Dead Vlei. Można,
Tak jak idzie tata, który tam idzie.
tak jak idzie Piotrek, który tam idzie, bo niestety bolą go plecy i nie da rady się z nami wspinać. Można iść tutaj, jest taki tędy można wejść. Jest długi, długi szlak, potem się schodzi i tam się wchodzi, bardzo łagodny, ale długi.
To jest dłuższe, ale mnie...
A można też iść tam do podstawy Big Daddy i tam jest strome podejście, ale strome, ale najszybsze.
Tam są ścieżki i tam... I my tam idziemy, na najtrudniejsze.
No, najtrudniejsze. <laughs> Wcale ta trasa nie jest najtrudniejsza. Jest najkrótsza, więc będziemy to szybciej miały z głowy.
Mama zapomniała okularów i patrzcie, kto już nie ma, kto ma.
No. Zobaczcie, gdzie my jesteśmy.
Fajnie tutaj jest.
W środku niczego. I też tak, Stefanie, da się ukryć, że tak jakoś same tu trochę jesteśmy.
No, trochę tak.
Ja nie wiem, czy my idziemy dobrą drogą. Nie chciałam się tutaj zgubić.
Mamy górę, może dojdziemy kiedyś.
To jest nie do pojęcia, że to drzewo jest tak zielone. W ogóle tutaj jest trochę takich zielonych roślin, prawda, Stefka?
No.
Bo wczoraj nasz ten Given, nasz przewodnik wczorajszy powiedział, że po prostu tutaj rano są od Atlantyku takie mgły na pustyni, że rośliny zbierają mgłę. I tak tylko mogą funkcjonować. Puściłyśmy przodem ze Stefką niemiecką wycieczkę, bo chciałyśmy być same. Ale teraz stwierdziłam, że w sumie nam się przydają, bo widać skalę. Trzepanie butów po raz chyba 135. Tak się po prostu sypie. Jest tyle piachu w butach, że nie ma miejsca na stopę.
A dopiero tyle, ale to jest naprawdę... No.
Ta pustynia jest tak inwazyjna nawet w bucie. Ale mamy za sobą chyba, w sensie tak mam nadzieję. Przynajmniej moje dziecko tak utrzymuje najbardziej stromy kawałek.
No widać, że bardziej. Chyba, że ten tam są.
Ja jestem na granicy zwymiotowania ze zmęczenia. A moje dziecko chyba nie ma sytuacji, w której by nie potrafiła zjeść czegoś.
Słodycz.
Dar. Dobra, słuchajcie, numer jest taki. Myślałyśmy, że to jest tu. A jak weszłyśmy tu, to się okazało, że to jest tam. I jeżeli dojdę tam i to nie będzie tam,
To jest drugie tam. Drugie tyle tam.
to ja już wymiękam. Szliśmy ze zakrętu. I co, Stefka?
A tam jeszcze.
Jeżdżę i jeżdżę, każdy zakręt i więcej.
Jezu, pamiętam, jak ostatnio mi w Tatrach płakałaś. A nie będziesz dziś płakać?
Zobaczymy.
Potem dziś nie będziesz mogła na skargę do taty zadzwonić, bo to nie ma <laughs>
Nie ma zasięgu.
zasięgu.
Nie, do taty to powiedzę, do babci Reni. Nie będę mogła zadzwonić.
A tutaj już widać Deadvlei, czyli Death Valley, Dolinę Śmierci. A ta małpa babci właśnie nagrywa i potem wyśle, że zobacz babciu, gdzie mama mnie zaciągnęła. Tata tam spokojnie siedzi na dole, a ja w upale tu się muszę wdrapywać. Idź! I nie skarż, skarży pyto. Wlazłyśmy.
Na szczyt.
Wlazłyśmy.
No i zbiegamy. <laughs> Ale super.
I na to czekało moje dziecko, po to się tutaj wspięło. Zresztą ja też. Zbiegłyśmy do Piotrka, no i się pytamy, ale jak tam nas wypatrzyłeś z góry? A Piotrek tak, nie wypatrzyłem, tylko usłyszałem.
No, tak było.
Ale naprawdę było nas tak słychać?
Z końca doliny.
No i ja nagle słyszę Stefa!
Z końca doliny.
Stefa! A my tak, Jezu, jak on nas wypatrzył.
Jak on nas wypatrzył, a to nie wypatrzył, usłyszał.
Mamy do przejścia.
Dolinę Śmierci, Death Valley. Napijemy się, bo wypiłyśmy ze Stefą po litrze wody. I jedziemy dalej, jedziemy zobaczyć, ale ja już nie wchodzę na żadną wydmę dzisiaj, żeby było jasne. A oczywiście marzyłam, żeby te drzewa zobaczyć w Death Valley, bo z tego to miejsce jest znane. Jak podchodzimy, to to wygląda jak instalacja artystyczna Guido Rondinone. Ale to jest pięknie, jest tak pięknie, ale tak pięknie groźnie. Tak śmiertelnie pięknie. Do końca. Stefan, opowiadaj, o co tu chodzi.
900 lat temu klimat się zmienił i bardzo wysuszył. I wydmy odcięły Deadvlei od rzek. Jest tak teraz tam sucho i od tych 900 lat, że Deadvlei te wszystkie drzewa są ponad 1000, mają ponad 1000 lat, ale nie mogą się rozłożyć, więc one tam będą długi czas.
Ale nie mogą się rozłożyć. Nie mogą się rozłożyć, bo za sucho. Więc to są po prostu, także to są po prostu no, zabytek, nieprawdopodobnej klasy zabytek. I nie wolno na nich siadać, nie wolno się wieszać i nie wolno tutaj, a drony to co? A bo mógłby spaść na drzewo i uszkodzić. Nie wiem. Wstaliśmy o 5 rano.
5 rano.
O 5 rano. 6 godzin byliśmy na pustyni.
Spiliśmy się na dwie
Wspięłyśmy się ze Stefą na dwie, na 45 i na Big Daddy.
Do dwa czubki.
Na dwa czubki, na dwa czubki się wspięły. I teraz co, Stefa, całe popołudnie?
Teraz już tak.
Ja tam sobie gniazdo w słońcu uwiłam.
O Jezu, wreszcie dobrze.
A ja słuchajcie, naprawdę, i tam na farmie u Magdy. I teraz już się potrafię kąpać ze złamanym palcem.
Chyba nie chlap tylko. No wiecie, co jest tak naprawdę najlepsze w tym miejscu? To jest jakaś gigantyczna awaria internetu. Nie mają nawet satelitarnego. Także od wczoraj jesteśmy bez sieci i dzięki temu, słuchajcie, jesteśmy bez telefonów. No ja czasem sobie coś tam nagram, ale mój mąż nie pracuje. Nie pamiętam, szczerze mówiąc, nie pamiętam wakacji, kiedy on by nie pracował. A był już z 10 razy w recepcji, kiedy będzie internet, kiedy będzie internet, a pani spokojnie powiedziała, że przyjechał tutaj z żoną i z córką, z rodziną i że to Mother Earth, czyli Matka Ziemia, widocznie tak zarządziła, że tego internetu ma nie być. Cudowna kobieta. No, totalne popołudnie lenia. Cały czas na basenie, a teraz wzięliśmy masaże. Tak wygląda spa w środku. Tutaj łazienka i gabinet, łóżko i głowa z widokiem na pustynię. No to było świetne. Dokładnie tego potrzebowałam. A za oknami w międzyczasie zaszło słońce. A wstawać na wakacje o 5 rano, no to już jest troszeczkę takie dziwne, ale to nam się zdarza. Podczas tego wyjazdu to nawet kilka razy. Natomiast wstać o 3 rano to już jest totalna aberracja. Także bardzo chciałam podziękować mojemu koledze z wyjazdu, Krzyśkowi, który się spytał, czy leciałam kiedyś balonem, bo on na Mazurach tam spędzają czas też z rodziną, wakacje rezydują. No i można lecieć balonem, ten balon super. Ja mówię, cholera, no nie leciałam. No i przyjeżdżamy tutaj, a tu można lecieć balonem. No więc ja mówię, lecimy balonem w takim razie. Tylko że niestety na tym miejscu, gdzie się lata, trzeba być o godzinie 4. Także... Co, Stefciu? Jakoś tak jesteś nie w humorku, ja widzę. No, ona nie jest morning person, podobnie jak ja. I lecimy. Jest tak bosko.
Na takiej wysokości możemy lecieć.
<laughs> Stefcia, wszyscy cię lubię. Cieszysz się? Jak cholera. Cieszysz się, kochanie?
Tak.
A tutaj widzę, że taki mały chaosik jest. Każdy ląduje <laughs> gdzie chce, nie żartuję. To wszystko zależy od wiatru, jak nam wyjaśnił Iwo. A zobaczcie, tutaj już jedzie trak po nas i po balon. I lądujemy. Jesteśmy w pozycjach przygotowani, czyli tyłem do kierunku lądowania i lekko ugięte nogi w kolanach. No jak, Stefcia?
Helikoptery, samoloty, proszę bardzo, hydroplany też, balony nigdy więcej, nigdy więcej. Wy sobie latajcie ile chcecie, ile wlezie, nigdy więcej nie polecę balonem, nigdy więcej.
Nigdy więcej nie polecisz balonem?
Nie.
No dobra, i tak mniej więcej wyglądała ta godzina. <laughs> Stefcia, może jak polatasz więcej, to się przekonasz do balonów.
Nie, nie.
A teraz już czas na śniadanie. Ale czad, jak są obrusy białe, nie? To tak fajnie wygląda, jednak uwielbiam obrusy na stołach.
Fantastyczne.
Nawet na pikniku, nawet na pustyni. Jak na Sylwestra byliśmy, pamiętacie? W Tajlandii to też była, na plaży były normalnie obrusy. Ale słodko, bo ta para się zaręczyła dzisiaj w balonie, oświadczył się jej.
Ja się obawiam, że gdyby Stefci przyszły narzeczony chciał się oświadczyć w balonie, <laughs> to mógłby usłyszeć nie.
No na pewno nie, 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 nie.
Ja też. Znaczy trzeba będzie chłopaka zbriefować,
Nie w balonie.
że nie w balonie. <laughs> Co, Stefcia, jednak nie polecisz balonem nawet na zaręczyny? Dobrze, no.
Bo nie dość, że musiał być ich pierwszy raz, to jeszcze prawdopodobnie będą chcieli powtórzyć. Jakby zaręczyny by ten to...
<laughs> Każdą rocznicę.
Jak? Nie, nie.
O, jaka tutaj się sympatyczna sytuacja wywiązała.
Żadnych...
A, bo jeszcze ci nie powiedzieliśmy, Stefcia, że to był twój prezent urodzinowy, ten lot balonem.
Ale ponieważ był drogi, to urodziny gwiazdka.
Przeżycie nie z tej ziemi.
A Piotrek od razu szybko policzył, że przy 4 balonach i 10 osobach w balonie oni mają przychód na wysokości 20 tysięcy euro dziennie.
20 tysięcy.
No to mogą być białe obrusy i bardzo dobre wino musujące z Afryki Południowej, mleko bez laktozy i chleb bez glutenu. No to co, Stefka gotowa? Na zmianę klimatu?
Gotowe, gotowe.
Zmieniamy klimat totalnie.
Na zimne.
Jedziemy w zimne. Staram się jakoś rozwiązać tę sytuację, że tu siedzie za szybko. Piotrek, serio, no. Nie możesz nami tak walić jak workami ziemniaków.
Wali nią, z tyłu nią.
Nie wali z tyłu nią.
Nie wali nią.
Mój mąż ma jedną zasadę w każdej podróży. Musi wyprzedzić każdego.
Łe.
A jak ktoś nie wyprzedza, to znaczy, że jeździ za szybko i niebezpiecznie. <laughs>
W drodze do Swakopmund zatrzymaliśmy się w Solitaire, 100 kilometrów od Sossusvlei. Jest piekarenka i cukierenka. Jest kościół. Jest restauracja, jest sklepik. I to jest cała wioseczka taka. O, jak będziemy w Solitaire, to to zrobimy. Jak będziemy w Solitaire, to coś tam. Ja miałam takie plany, tu apteka, tu coś. A tutaj Solitaire to są 4 domki na krzyż. Ale kurczę, jak tu jest fajnie. O, niby Solitaire takie malutkie, a moje dziecko już wywąchało sklepik. Stefa, chodź, idziemy coś zjeść, bo jestem głodna.
Pierwsze, bo to jest Barilla.
O, są te buty fajne.
Barilla jest i Rice Krispies.
Nie no, fajny klimacik, takiego trochę wysypiska, trochę w dziki zachód, trochę szrotu. Podoba mi się. A tam są takie stare samochody, Stefa, jak w Carsach. A ja znalazłyśmy ze Stefą taką instalację, która przypomina Chamberlaina. Dokładnie Richard Chamberlain też robi z wraków samochodów obiekty artystyczne. No jesteśmy tak wygłodniali internetu, że obsługa widziała, że stolik stał nasz tam. My ciągle chodziliśmy do środka po internet, <laughs> więc przenieśli nam stolik, żeby był net. A po tych 2 dniach postu, jak się rzuciliśmy, to już po prostu nie tam, że jedzenie, picie. No nie, u mnie co prawda picie, ale nie działa ci, a mi działa. No słuchajcie, głupia sprawa i przykra, bo jest tak super obsługa i tak czuła i troskliwa i kochana. A to jedzenie? To jedzenie jest nie do zjedzenia. Stefa wzięła kalmary, a to jest, słuchajcie, moja sałatka quinoa, która jest, uwaga, na ciepło. Pierwszy raz w życiu dostałam <laughs> sałatkę na ciepło. Tego się, Stefania, nie da zjeść.
Nie da.
Nie da. Damy dużego tipa, uciekamy, żeby mu nie było przykro. O właśnie, o tym mówiłam. No nie ma, że nie wyprzedzi. No musi wyprzedzić po prostu. Ale w sumie to się ze Stefą cieszymy, że tego lunchu <laughs> nie zjadłyśmy, bo jeden lunch by był na przedniej szybie, a drugi na zagłówku Piotrka.